Scrum jest najpopularniejszym środkiem do efektywnego wdrażania filozofii Agile, czyli praktyk zwinnego programowania. Scrum zakłada role, obrządki i procesy, czyli daje nam konkretne narzędzia do efektywnego dostarczania programowania. W Scrumie pracuje się iteracyjnie, a najczęściej w dwutygodniowych cyklach zwanych sprintami. Każdy taki cykl rozpoczyna się planowaniem zadań na sprint, kończy się zaś przedstawieniem wyników pracy tak zwanemu stakeholderowi podczas spotkania zwanego demo. Celem tego spotkania jest weryfikacja dostarczonej pracy przez stakeholdera, którym może być albo klient, albo reprezentujący jego interes product owner, bądź inny organ decyzyjny. Przed rozpoczęciem kolejnego sprintu zespół spotyka się podczas sesji zwanej Backlog Refinement albo też Backlog Grooming. Jest to ważne spotkanie, bo podczas niego przeglądana jest ogólna lista zadań zwana backlogiem, a zespół wraz z product ownerem upewnia się, że panuje zrozumienie co do koncepcji zadań pod postacią historyjek użytkownika, następnie wycenia każdą z nich i układa je w odpowiedniej kolejności zgodnie z ich priorytetem. Po zakończonym sprincie i dostarczonym demo zespół spotyka się jeszcze, żeby zastanowić się nad minioną iteracją. Celem jest ustalenie, co poszło dobrze, a co można następnym razem poprawić. Co do ról w Scrumie, zacznę od tej najbardziej kojarzonej z tą metodą i egzotycznej dla ludzi spoza IT. Mówię tu oczywiście o Scrum Masterze. Scrum Mastera zawsze umieszczam w koszyku ról związanych z procesami. Jakby nie było, Scrum Master zna się na Scrumie, jego ceremoniach, zwyczajach i praktykach. Pilnuje, żeby agile'owe założenia były przestrzegane, a scrumowe zwyczaje kultywowane. Dalej mamy Product Ownera. Człowiek, który zna biznes i potrzeby klienta. Zapewnia pracę zespołowi i często zespół z niej rozlicza. Umie przetłumaczyć listę klientów na formalny język wymagań, czyli tak zwanych requirementów. Po czym spisze to w formie historyjek użytkownika i kryteriów akceptacji. Ostatnia rola zespół scrumowy, czyli programiści i testerzy. Najlepiej o cross-funkcyjnym charakterze, by brak jednej osoby w zespole nie skutkował zatrzymaniem się pracy ze względu na brak wiedzy czy umiejętności pośród pozostałych członków zespołu. Więcej o rutynie scrumowej i rolach, a szczególnie Scrum Master i Product Owner w kolejnych filmikach z serii, a jeszcze bardziej szczegółowo w artykułach na stronie ryszardblack.com, gdzie eksploruję IT z punktu widzenia humanisty po przeszło dekadzie w branży.